Wtedy coś dzwoniłem do ciebie? Ja?
Tam z dziewczyną, ze skarbnikiem.
Gadał, że byka naganiasz.
Wysoka Rado, Szanowni Goście. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram szóstą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Przasnysz. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą sesję. Informuję, że zgodnie z przepisem artykułu 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej Urzędu Gminy Przasnysz. Informuję również, że podstawą przetwarzania danych osobowych w związku z transmitowaniem i utrwalaniem sesji Rady Gminy jest RODO, artykuł 6 ustęp 1 litera C RODO. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 15 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może obradować i podejmować uchwały. Wysoka Rado, odczytam porządek nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Przasnysz. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przyjęcie uchwał w sprawach. Podpunkt pierwszy. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Przasnysz na lata 2024-2028. Podpunkt drugi. Zmiany uchwały budżetowej Gminy Przasnysz na rok 2024. Punkt trzeci. Zamknięcie obrad sesji. Czy są uwagi bądź zmiany do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Przystępujemy do realizacji punktu drugiego, podpunkt pierwszy. Uchwała Rady Gminy Przasnysz z dnia 19 września 2024 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Przasnysz na lata 2024-2028. Na podstawie artykułu 231 ust. 1 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 1270 z późniejszymi zmianami, Rada Gminy Przasnysz uchwala co następuje.
Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. W uchwale nr 5062/428/2023 Rady Gminy Przasnysz z dnia 29 grudnia 2023 w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Przasnysz na lata 2024-2028 wprowadza się następujące zmiany. Podpunkt pierwszy. Załącznik nr 1. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Przasnysz na lata 2024-2028 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Podpunkt drugi. Załącznik nr 2. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Dołącza się objaśnienia wartości przyjętych do wieloletniej prognozy finansowej Gminy Przasnysz na lata 2024-2028. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Przasnysz. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są pytania, uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
Dziękuję bardzo. Głosowanie zostało zakończone. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 15 radnych. Za głosów 15, wstrzymujących się 0, przeciw 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przystępujemy do realizacji punktu drugiego, podpunkt drugi porządku dzisiejszej sesji. Uchwała Rady Gminy Przasnysz z dnia 19 września 2024 roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Przasnysz na rok 2024. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4, artykułu 51 ust. 1, artykułu 61 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 609 z późniejszymi zmianami, artykułu 211, artykułu 212 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 1270 z późniejszymi zmianami, Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie dochodów budżetu gminy na 2024 rok zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Zmniejsza się dochody budżetu gminy na 2024 rok o kwotę 9 967 273 zł i 48 groszy. Punkt drugi. Plan dochodów budżetu gminy ogółem wynosi 54 689 803 zł i 10 groszy. W tym dochody bieżące 35 868 937 zł i 59 groszy i dochody majątkowe w kwocie 18 820 865 zł i 51 groszy. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie wydatków budżetu gminy na 2024 rok zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Zmniejsza się wydatki budżetu gminy na 2024 rok o kwotę 10 689 699 zł i 54 groszy. Punkt drugi. Plan wydatków budżetu gminy ogółem wynosi 59 354 zł i 454 454 zł i 97 groszy, w tym wydatki bieżące w kwocie 35 948 109 zł i 70 groszy i wydatki majątkowe w kwocie 23 406 345 zł i 27 groszy. Paragraf trzeci. Punkt pierwszy. Ustala się deficyt budżetu w wysokości 4 664 651 zł i 87 groszy, który sfinansowany zostanie przychodami pochodzącymi z: podpunkt pierwszy. Niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi sfinansowanych związanych ze szczegółowymi zasadami wykonania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie 1 113 858 zł i 20 groszy. Podpunkt drugi. Wolnych środków, o których mowa w artykule 217 ust. 2 punkt 6 ustawy o finansach publicznych w kwocie 3 110 793 zł i 67 groszy. Podpunkt trzeci. Emisji papierów wartościowych w kwocie 440 tysięcy. Punkt drugi. Uchwala się przychody budżetu w kwocie 6 224 651 zł i 87 groszy oraz rozchody budżetu w kwocie 1 560 tysięcy zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Plan wydatków majątkowych na 2024 rok po zmianach określi załącznik nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Plan dochodów z tytułu wydania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych oraz wydatki na realizację zadań określonych w Gminnym Programie Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i w Gminnym Programie Przeciwdziałania Narkomanii po zmianach określi załącznik nr 5 do niniejszej uchwały. Paragraf 6. Plan dochodów związanych z realizacją zadań wykonanych w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego po zmianach określi załącznik nr 6 do niniejszej uchwały. Paragraf 7. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 8. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, obowiązuje w roku budżetowym 2024 i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy. Bardzo proszę Panią Skarbnik o przedstawienie zmian w projekcie budżetu.
Zmiany do uchwały budżetowej gminy na 2024 rok. W dziale Rolnictwo i łowiectwo zwiększa się planowane wydatki o kwotę 12 tysięcy złotych na zadanie pod nazwą Zakup pompy do przepływowni ścieków P1A w miejscowości Karwacz. W dziale 600 Transport i łączność zmniejsza się planowane dochody o kwotę 4 999 992 zł 50 groszy ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych na dofinansowanie realizacji inwestycji pod nazwą Zwiększenie dostępności terenów inwestycyjnych i mieszkaniowych poprzez przebudowę dróg gminnych w gminie Przasnysz. Jednocześnie zmniejsza się planowane wydatki na wyżej wymienione zadanie o kwotę 5 009 863 zł 56 groszy. W dziale 700 Gospodarka mieszkaniowa zmniejsza się planowane dochody o kwotę 988 245 zł z tytułu sprzedaży majątku. W dziale 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa w związku ze złożonym wnioskiem o dofinansowanie Komendy Powiatowej Policji w Przasnyszu z dnia 17 lutego 2024 roku wprowadza się plan wydatków na nowe zadanie inwestycyjne pod nazwą Dofinansowanie zakupu pojazdu służbowego dla potrzeb Komendy Powiatowej Policji w Przasnyszu w kwocie 20 tysięcy złotych. W dziale 756 dochody od osób prawnych, osób fizycznych i innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatki związane z ich poborem zwiększa się planowane dochody o kwotę 5914 zł i 2 grosze z tytułu wpływu części opłaty za zezwolenie na sprzedaż napojów alkoholowych w obrocie hurtowym z przeznaczeniem na działania mające na celu przeciwdziałanie negatywnym skutkom spożywania alkoholu. W dziale 801 Oświata i wychowanie zmniejsza się planowane dochody o kwotę 2 050 200 zł z tytułu pomocy finansowej z budżetu województwa mazowieckiego na zadanie pod nazwą Modernizacja budynku szkoły podstawowej w Bogatem. Jednocześnie zmniejsza się planowane wydatki na wyżej wymienione zadanie o kwotę 3 417 tysięcy złotych. Uchwałą Sejmiku Województwa Mazowieckiego z dnia 27 sierpnia 2024 roku została przyznane dofinansowanie na realizację tego zadania, ale w latach. W roku 2025 roku dotacja w wysokości 1 199 520 zł i w roku 2026 w kwocie 2 050 200 zł.
W dziale 900 Gospodarka komunalna, ochrona środowiska zwiększa się planowane wydatki w kwocie 169 tysięcy złotych na zadanie inwestycyjne pod nazwą Retencjonowanie wody deszczowej przy Szkole Podstawowej w Nowej Krępie. Zmniejsza się planowane wydatki o kwotę 8 tysięcy złotych i w tym 4 tysiące złotych na zadanie inwestycyjne pod nazwą Przebudowa otwartego zbiornika retencyjnego w Lisiogórze, 4 tysiące złotych na zadanie inwestycyjne pod nazwą Przebudowa otwartego zbiornika retencyjnego w Gostkowie. W dziale 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego zmniejsza się planowane dochody o kwotę 1 934 750 zł ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych na dofinansowanie realizacji inwestycji pod nazwą Budowa budynku na potrzeby Gminnej Instytucji Kultury w Bogatym. Jednocześnie zmniejsza się planowane wydatki na wyżej wymienione zadanie o kwotę 2 461 750 zł. W 2024 roku zmniejsza się rozdysponowanie wolnych środków, o których mowa w artykule 217 ust. 2 punkt 6 ustawy o finansach publicznych o kwotę 722 426 zł i 6 groszy. Plan przychodów na 2024 rok kształtuje się na poziomie 6 224 651 zł 87 groszy. Takie są proponowane zmiany do uchwały budżetowej na rok 2024. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Czy są pytania, uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania.
O matko, coś mi się stało. Bo na czerwono mi coś wyskoczyło, nie wiem, czy to gdzieś tam mam dobrze, ale to jeśli jestem za, no to chyba dobrze.
Jak jesteś za, no to
Bo to się czerwono. Myślałam, że niechcący mi się wcisnęło, że jestem przeciw.
Się tam chwilę wolno, to zaprosiłem cię.
Dziękuję bardzo. Głosowanie zostało zakończone. Stwierdzam, że w głosowaniu wzięło udział 15 radnych. Za głosów 15, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Podpunkt trzeci porządku dzisiejszej sesji. Wobec wyczerpania wszystkich punktów porządku dzisiejszej sesji dziękuję wszystkim za udział i o godzinie 14:18 zamykam szóstą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Przasnysz.